Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym zmianom w przepisach ochrony danych osobowych. W tej części opowiem Państwu o prawach osób, których dane dotyczą w zakresie prawa do przenoszenia danych, prawa do niepodleganiu profilowaniu i zasadzie przejrzystości. W pierwszej kolejności nowe prawo, zupełnie do tej pory nieznane naszym przepisom, prawo do przenoszenia danych. W tym zakresie, tutaj Państwu powiem na marginesie, że została wydana wytyczna grupy roboczej artykułu dwadzieścia dziewięć. Zachęcam do zapoznania się z tą wytyczną. Samo prawo do przenoszenia danych wskazuje, że można z niego skorzystać w sytuacji, jeżeli przetwarzanie odbywa się w sposób zautomatyzowany oraz jeżeli podstawą takiego przetwarzania jest zgoda bądź fakt realizacji umowy. W tych sytuacjach można skorzystać z takiego prawa do przeniesienia danych. Osoba, której dane dotyczą, ma prawo otrzymać w ustrukturyzowanym, powszechnie używanym formacie kopię swoich danych osobowych i przenieść ją do innego usługodawcy. Ma też prawo do tego, aby żądać od przedsiębiorcy, od administratora danych osobowych tego, aby to on e, przeniósł takie dane osobowe do innego usługodawcy. I tutaj zwracam Państwa uwagę, że to, że osoba skorzysta z takiego prawa do przeniesienia danych osobowych, to nie znaczy, że te dane zostają wykasowane niejako z naszych e, baz danych. One nadal funkcjonują. E, my musimy je skopiować i przenieść do wskazanego przedsiębiorcy, do wskazanego usługodawcy. E, takiemu przeniesieniu będą podlegały dane osobowe, które bezpośrednio osoba, której dane dotyczą, nam dostarczyła oraz które wygenerowała. Przykładowo, e, robiąc zakupy na e, danym portalu, możemy przenieść dane, które dostarczyliśmy oraz listę e, zakupów, jakie zostały w określonym czasie wygenerowane. Natomiast pod takiemu przeniesieniu nie będzie podlegało, podlegały dane, które zostały wygenerowane przez organizacje. Przykładowo y, przez bank, który badał zdolność kredytową na podstawie swoich obliczeń, e, czyli tutaj już wchodzi nam to tajemnica przedsiębiorstwa, zakład ubezpieczeń, który na podstawie swoich wyliczeń, swoich algorytmów e, wyliczał składkę ubezpieczeniową. Te dane nie będą podlegały przeniesieniu. Tylko i wyłącznie dane dostarczone i wygenerowane bezpośrednio przez osobę, której dane dotyczą. Kolejnym prawem, które zostało przyznane przez RODO, jest ograniczenie profilowania. Osoba, której dane dotyczą, ma prawo, by nie podlegać decyzji, która wyłącznie opiera się na zautomatyzowanym przetwarzaniu, w tym profilowaniu, i wywołuje wobec tej osoby skutki prawne. Pochodną takiego mm, zautomatyzowanego przetwarzania musi być decyzja.
Jeżeli mamy do czynienia z wydaniem takiej decyzji, w tym momencie może dochodzić do takiego profilowania tylko w trzech sytuacjach. W pierwszej kolejności, jeżeli taka decyzja jest niezbędna do zawarcia umowy, jeżeli jest dozwolona prawem Unii albo prawem państwa członkowskiego. I trzecia sytuacja, jeżeli osoba, której dane dotyczą, wyrazi zgodę na takie profilowanie. Przykładowo zakład ubezpieczeń, który będzie chciał zawrzeć umowę w zakresie ubezpieczenia O C, A C, może wskazać, że oczywiście, natomiast on zamontuje w samochodzie danej osoby G P S, który przykładowo przez tydzień będzie zbierał pomiary, jak osoba szybko jeździ, czy zgodnie z przepisami, i po tym tygodniu specjalny algorytm będzie wyliczał składkę tej osobie. Tutaj mamy do czynienia z tym zautomatyzowanym przetwarzaniem danych osobowych, rodzącym decyzję na samym sk-, na samym końcu. E, możemy mieć również do czynienia z profilowaniem, które takich skutków wobec osoby, której dane, e, są przetwarzane, rodzić nie będzie. W takiej sytuacji musimy tylko i wyłącznie poinformować o tym, że dochodzi do profilowania. Trochę tak jak na dzień dzisiejszy z nas-, naszymi plikami cookies. Ostatnią, e, kwestią, którą chciałabym poruszyć, e, na szkoleniu w tej części, jest zasada przejrzystości. Jest to nowa zasada, która została wprowadzona w kontekście właśnie praw osób, których dane dotyczą. Administrator danych osobowych podczas przetwarzania danych osobowych, ale także podczas udzielania wszelkich informacji osobie, której dane dotyczą, podczas tworzenia klauzul, e, zgody czy też klauzul informacyjnych, musi przekazywać informacje w jasny, przejrzysty, e, sposób, w formie zwięzłej i łatwo zrozumiałej. Wszelkie komunikaty mają być przekazywane w formie pisemnej, chyba że osoba, której dane dotyczą, zwróci się o to, aby była to forma elektroniczna. Na wszelkie zapytania, które zostają do nas skierowane od osoby, której dane przetwarzamy, administrator ma czas, aby odpowiedzieć w ciągu miesiąca. Ten czas możemy przedłużyć maksymalnie o kolejne dwa miesiące, niemniej musimy poinformować w ciągu tego pierwszego miesiąca, że do takiego przedłużenia dojdzie z uwagi na skomplikowany charakter sprawy, z uwagi na dużą ilość, e, zapytań. Taka odpowiedź powinna być co do zasady, e, bezpłatna, nie powinniśmy pobierać opłaty od osoby, której dane dotyczą. E, wyjątkiem jest sytuacja, jeżeli rzeczywiście te zapytania są nadmiarowe. E, w tym momencie RODO wskazuje, że administrator danych osobowych może pobrać opłatę w rozsądnej wysokości, czyli raczej to będzie faktyczny koszt, e, materiałów, jakie musieliśmy zużyć na, e, dokonanie odpowiedzi. E, dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.